Witaj na Wdzięcznym Sercu w Wielkim Poście od narzekania. Wspólnie pościmy od narzekania i to narzekanie składamy w ofierze Panu, tak by zmartwychwstałego Jezusa przywitać z wdzięcznymi sercami. Jeżeli właśnie do nas dołączyłeś, nadrób sobie wszystkie poprzednie odcinki, tak żeby iść z nami jednym torem, równolegle przejść każdy etap, który jest Tobie potrzebny do tej przemiany serca. Kochani, no dzisiaj naprawdę zaczyna się <laughs> robić bardzo poważnie. Zaczynamy drugi blok tematyczny, czas na Twoją decyzję, bo rzeczywiście przychodzi czas na to, żebyś wybrał. Wybrał wdzięczność albo narzekanie. Wybrał radość albo smutek. Wybrał uwielbienie Boga albo szemranie przeciwko Bogu. To jest ten moment na decyzję. Powiem Wam szczerze, że celowo wybrałam ten blok o decyzji już teraz. Już jako drugi, choć jeszcze ho, ho, tego Wielkiego Postu sporo przed nami. Dlatego, że wszystko zaczyna się od Twojej decyzji. Twoja wdzięczność również ma początek w Twojej decyzji. Musisz ją świadomie wybrać. Musisz się na nią zdecydować, na dobre i na złe. A wtedy rzeczywiście będziesz widział efekty. Jeżeli będziesz wybierał tą wdzięczność tylko wtedy, kiedy będzie się tobie chciało, to uwierz mi, że nie będziesz żył wdzięcznością. Uwierz mi, że nadal będziesz narzekał, tak jak narzekałeś do tej pory. Tak więc y, zobaczmy sobie na dzisiejszy fragment y, Zasady ładu, ładu społecznego chrześcijan, pierwszy list do Tesaloniczan. Jest tutaj wezwanie um, do radości, do modlitwy i potem mój ulubiony fragment. W każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ja przez już ostatnich no, kilka lat, wzywając do tej wdzięczności, mm, powtarzam, że wdzięczność to nie jest jedynie wymysł, to nie jest jakiś, jakaś taka ekstra rada od Boga, jak można być szczęśliwym człowiekiem, ale jak nie chcesz być aż tak szczęśliwy, to nie musisz dziękować. Nie. Wdzięczność to nie jest jedynie nasze prawo jako chrześcijan. To jest nasz obowiązek, bo taka jest wola Boża względem nas. Mamy dziękować Jemu i to w każdym położeniu.
Czy się stoi, czy się leży, wdzięczność Bogu się należy. <laughs> Tak można, tak można to nazwać. Niezależnie od tego, w jakiej obecnie sytuacji się znajdujesz, Twoja wdzięczność należy się Bogu. Obowiązkowo. Obowiązkowo. Dlatego też dzisiaj stawiam przed Tobą jasny wybór. Sprawa jest zero-jedynkowa. Nikogo do niczego nigdy nie będę zmuszać. Natomiast Twoje zadanie na dziś, zgodnie z planem Wielkiego Postu od narzekania, jest takie, żebyś obiecał Bogu swoją wdzięczność na dobre i na złe, w każdym położeniu, w każdym położeniu. I zrób to chociaż przez posłuszeństwo Bogu, bo jak widzisz, Bóg w Słowie Bożym wzywa nas, wzywa nas do tej wdzięczności i mówi, że taka jest Jego wola. Tak więc, Panie Boże, my dzisiaj prosimy Ciebie o to posłuszeństwo. Prosimy Ciebie, żebyś tak ukształtował nasze serca, byśmy my byli gotowi obiecać Tobie, obiecać to posłuszeństwo, obiecać tą wdzięczność mimo wszystko, w każdym położeniu. Prosimy Ciebie, Panie, uzdalniaj nas do takiej wdzięczności. Ty wiesz, że jesteśmy słabi. Ty wiesz, jak mało wiemy, jak mało potrafimy i że bez Ciebie tak naprawdę nie zrobimy nic. Więc, Panie Boże, my zdajemy się na Ciebie i w tej ufności Tobie obiecujemy Tobie dzisiaj tą wdzięczność. Jeżeli, jeżeli rzeczywiście to czujesz i jesteś gotowy, to powiedz teraz Bogu, tak, Panie, obiecuję. I już od dzisiaj, od samego rana żyję jak człowiek, który złożył tą obietnicę Bogu. Be grateful.